Eluwina Maciowina, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i mordy, słuchajcie, dzisiaj nie jestem sam, po raz pierwszy na wstępie odcinka nie jestem sam w moim domku, ponieważ mamy, słuchajcie, mojego nowego przyjaciela, którego sobie ogarnialiśmy na wczorajszym odcinku. Oczywiście było to, słuchajcie, jakby pod sam koniec, pewnie większość z was tego nie widziała, która widziała z kolei poprzedni odcinek, bo robiliśmy to pod koniec. W każdym razie chciałem wam przedstawić, słuchajcie, Baltazara, to jest mój, słuchajcie, pierwszy kotek, jak widzicie jest naprawdę mega piękny, bo to, że jest, słuchajcie, taki granatowy, to już jest spoko, ale patrzcie na przykład jaki ma tutaj pędzelek fajny na ogonku, ale najlepsze jest to, że on ma po prostu takie piękne, zielone oczy i one mnie kupiły. Słuchajcie, umieściłem go na dachu, bo to jest kot dachowiec, tak? Jest na dachu, więc dachowiec, ale mimo to jest oczywiście piękny, fajny i słuchajcie, to jest Baltazar, także zaraz go nazwiemy, bo mam name tag, mam kowadło, zaraz to ogarniemy, ale powiem wam najpierw, co będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Jak widzicie, korona jest na głowie, czyli tam, gdzie powinna być, a to dlatego, bo dzisiaj, słuchajcie, troszeczkę po królewsku będziemy zarządzać, mianowicie, jak wiecie, Elvis i agent wyprowadzili się, słuchajcie, może stąd nie widać tego muru, ale oni sobie wzięli drugą stronę miasta i tam będą teraz robić swój obóz tego gangu USA, czy tam po prostu teamu Ameryka, no nie? I co, słuchajcie, w związku z tym pomyślałem, że skoro oni opuścili swoje chaty dotychczasowe, no nie? Tam, słuchajcie, miał agent, tutaj Elviso, to słuchajcie, my powinniśmy to przejąć. To, słuchajcie, są całkiem fajne, funkcjonalne budynki, które można w jakiś sposób zagospodarować na jakąś bazę wojenną, na jakiś magazyn, na cokolwiek, słuchajcie, jakąś hodowlę. Także po prostu, jeżeli to jest niczyje, to teraz będzie nasze i po prostu będzie to należało do Polish Power Team, czyli mojego teamu, Aberki i Bobo i teraz, słuchajcie, Baltazara. Także oczywiście oglądajcie do samego końca, bo Elvis jest na serwerze, on tutaj czuwa, żebyśmy my nic, słuchajcie, nie popsuli w ich obozie i słuchajcie, moim, kurczę, nosem czuję, że on może, słuchajcie, się troszkę o to spinać, ale tak naprawdę nie powinien, bo oni to opuścili na własną, jakby, na własną, słuchajcie, odpowiedzialność, no po prostu oni to chcieli opuścić i to zrobili, zostawili to nam, więc ja to sobie poniekąd trochę przywłaszczę. Także słuchajcie, oglądajcie do samego końca, żeby się przekonać, czy uda nam się to przejąć i czy uda nam się coś fajnego z tego zrobić. Ja tutaj mam name tag, więc już, słuchajcie, lecimy. Tutaj Baltazar wleci. No i oczywiście musicie też subskrybować, słuchajcie, musicie subskrybować ten kanał, bo odcinki są codziennie i każdy, słuchajcie, kto chce być w Polish Power Team, słuchajcie, tylko dajcie mi napisać, B, A, L, T, A, Z, A, R, okej. Także każdy, kto chce być w Polish Power Team, musi oczywiście subskrybować ten kanał, bo codziennie są filmiki, codziennie się przygotowujemy do walki. Nie wiadomo, czy do niej dojdzie. Lepiej, słuchajcie, byłoby bez rękoczynów, no ale trzeba się jakoś ubezpieczyć, tak? Bo w każdym razie może wybuchnąć naprawdę jadka ostra. No i tak podstawowy, słuchajcie, pakiet. Oczywiście Polish Power Teamowca to jest subskrypcja. Jeżeli chcecie mieć konto VIP, konto premium, to jeszcze musicie zostawić follow na Instagramie, który jest podany w opisie. Maciek Podłoga Zdunikowski, zajrzyjcie sobie do opisu, tam macie dokładny adres, więc subik zostawiony, follow zostawiony i można lecieć z Baltazarem, słuchajcie, Baltazar. Także słuchajcie, w ogóle mamy drugiego kotka, powiedziałem, że to pierwszy, a mamy drugiego, który też jest mega piękny, ale to już nie jest dachowiec, to już jest kot kanapowy. Zrobię, bo widzicie, siedzi na kanapie, kamiennej, ale kanapie, także to jest kanapowiec i on jeszcze nie ma imienia, ale dobra, olewamy to, bo my, słuchajcie, teraz lecimy tam, lecimy właśnie do domku agenta i Elvisa. Zobaczymy, słuchajcie, jak oni to zostawili, w jakim stanie, jakie itemy zostawili, jakie zabrali i tak dalej, i tak dalej. Spróbujemy to ogarnąć, bo oni to wszystko zabudowali, żeby po prostu z tego się nie dało korzystać. Ale oczywiście Macioch ma 200 IQ, główka pracuje i my sobie, słuchajcie, wszystko wykorzystamy. Patrzcie, w ogóle tam są krowy cały czas, także recykling, słuchajcie, pełną parą. Nawet te krowy, które zostawił tutaj Elviso, jak najbardziej, słuchajcie, sobie przywłaszczymy. Dużo, dużo skóry, okej, będzie można, słuchajcie, robić jakieś fajne rzeczy. I tutaj to chyba ja rozwaliłem tak naprawdę, słuchajcie, wcześniej. Ale dobra, mamy wejście i teraz tak, proszę, proszę to rozwalić. No widzicie właśnie, słuchajcie, oni zostawili to w takim stanie, żebyś po prostu, gościu, nic nie mógł tutaj zrobić, ale drewnem zabudowali to? Cegłami? Ej, nawet spoko, słuchajcie, nawet mi się to podoba, bo zawsze mam troszeczkę drewna. Okej, ogarniamy to, ogarniamy, no nie może być tutaj tego kobla. My to wszystko rozwalimy. Nie wiem, słuchajcie, co Elviso i agent na to. Ja ich nie pytałem o zdanie, ale tak naprawdę, słuchajcie, nie uważam, że powinienem to zrobić, bo owszem, to są ich domki, tylko że no właśnie nie do końca są. Oni je, słuchajcie, nie tyle co zostawili. Oni je zabudowali, słuchajcie, oni nie będą z nich korzystać, oni nie chcą z nich korzystać, oni mówią o tym, że się wyprowadzili na drugą stronę miasta, że tam jest ich strona, że to jest nasza, jeżeli to jest nasza... Wow, co jest, ziomek? Co ty odwalasz?
Jakby... Co tu robisz?
Co ty odwalasz, typie?
Jakby... Co robisz w mojej posiadłości?
Ziomuś, wypadł stąd!
Bo zaraz się wkurzę i cię wyjaśnię, Macioszku.
Stary, jakiej twojej... Stary, jakiej twojej posiadłości? Gościu, daj se siana.
To jest mój dom normalnie, to jest mój domek. Co mi to niszczysz? Stary? Przecież ja to przecież wszystko zabudowałem, no Macioch, ej no stop!
Ale ziomek, poczekaj, poczekaj, stary.
Czemu mi domek niszczysz?
To ja mam do ciebie pierwsze pytanie. Co robisz po naszej stronie miasta?
No przecież mam tu sobie prawo wbijać, stary, cały czas.
No dobra, masz prawo wbijać.
Zauważ, że tamto wejście jest po mojej stronie miasta przecież, stary. Ej, no co mi to niszczy wszystko?
Stary, ja ogarniam to, bo wy się wyprowadziliście, zostawiliście te wasze domki jakby zabudowane niczyje, więc ja, stary, chcę to wykorzystać.
Ale przecież ten domek jest w połowie naszej stronie, stary.
Stary, o czym ty teraz gadasz do mnie?
No chodź zobacz, normalnie, no chodź zobacz, bo zaraz się serio wkurzę.
No chodź zobacz, no chodź zobacz, no właśnie.
Chodź.
Zobaczymy, stary, gdzie jest mur, ale przede wszystkim, stary, możesz sobie tutaj nawet być, ale chodzi mi o to, że wy zostawiliście te domki tak na pastwę losu, tak po prostu dla nikogo, więc jeżeli, stary, wy nie chcecie z tego korzystać, to ja sobie to przywłaszczę.
Czekaj, stary, chodź, zobacz, właśnie tutaj w tym miejscu, zobacz.
No.
Jest granica, więc wiesz co? Się właśnie jakoś tutaj wkopmy, stary, zobacz.
No właśnie, stary, pokaż mi, gdzie jesteśmy.
Ten domek jest w połowie na mojej stronie, stary, zobacz.
O, no nie, stary, zobacz, to w takim razie tutaj. O, jeżeli tu jest mur, to tutaj robimy granicę.
To są moje zwierzątka normalnie, stary, i tu jest moje Reksie i Lucy, przecież no, ty chyba oszalałeś.
Ale nie, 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 stary, po naszej stronie są, chociaż wiesz co, nawet ja nie będę taki zły, stary. Jeżeli chcesz Reksio zabrać i Lucy, to możesz, stary, ale generalnie ten dom już nie jest twoją własnością, już jest już naszą własnością.
Oczywiście, że jest, Maciek, przecież no co z tego, że na twojej stronie, skoro my tu właściwie non stop mieszkamy, stary, tu mamy już jakieś swoje temeczki, mamy swoje zwierzątka, wszystko.
Nie, absolutnie. Absolutnie. Stary, co?
No oczywiście, że tak.
Jak to mieszkacie, stary? Przecież wy zabudowaliście te stary.
My się je wyprowadziliśmy, ale to jest non stop, to są nasze, stary, no nie, nasze działki cały czas.
Ale, stary, no właśnie tutaj się mylisz. To były wasze działki, dopóki nie zamknęliście tych domów i nie zamurowaliście ich na amen.
Ty jesteś jakimś komornikiem, naprawdę?
Nie komornikiem.
Zamurowaliśmy je, ponieważ właśnie na czas naszej spiny je wyłączyliśmy w ogóle tutaj z ruchu, żeby tu nikt nie wbijał.
No właśnie, stary, wy je wyłączyliście z ruchu, ale stary, to nie jest nawet tak, że zamknęliście, że postawiliście, wywiesiliście folię, że dom tymczasowo zamknięty. Stary, ja to wszystko...
No przecież była folia żółto-czarna.
Stary, właśnie, ale poczekaj, daj mi dokończyć. To nie jest tak, że wy tylko zamknęliście domy na klucz i elo, i później sobie do nich wrócicie. Stary, wy zamurowaliście wszystko włącznie z każdymi drzwiami. Nie wiem, czy akurat teraz ktoś to otworzył, bo widzę, że to już nie jest tak zabudowane, ale zobacz, na przykład tutaj, tego kobla, to ja sam dzisiaj kopałem, czyli to wszystko, stary, jest pod wyburzenie tak naprawdę przygotowane.
Nie miałeś prawa, chłopie.
Stary, co nie miałem prawa?
To jest non stop nasze stare, nasza własność, tyle.
Ale ziomek, co ty mi będziesz gadał? Ty się wyprowadziłeś stąd, powiedziałeś, że opuszczasz tą stronę miasta, zrobiłeś sobie własną stronę miasta, zrobiłeś, przede wszystkim to wy zapoczątkowaliście ten podział. Nasza strona miasta, wasza strona miasta. No nie, nam...
Ale to jest non stop moja działka, chłopie.
Stary, nieprawda.
To, że się wyprowadziłem...
Opuściłeś to miejsce.
Ale to, że się wyprowadziłem, nie znaczy, że ona teraz nie należy do mnie, macie, bo zaraz się wkurzycie, serio wyjaśnię, przestań to kopać.
Ale do kogo, stary? Powiedz mi, powiedz mi.
Skończ to kopać, chłopie.
Nie, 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 bo ty mówisz, że nie należy, że może należeć, stary, do ciebie. I powiedz mi, gdzie tutaj jest logiczny sens? Jeżeli, stary, ty tutaj nie mieszkasz, to jak to ma być twoje?
A stary, teraz sobie zobacz, wyobraźmy, że ktoś ma swój domek w Polsce i się teraz właśnie wyprowadza do USA.
Nie ma sensu, no!
To czy ten domek oficjalnie staje się częścią tego Skarbu Państwa, czy jest non-stop tej osoby?
No, ale dobra, stary, no jakby tutaj uważam, że ten przykład jest beznadziejny i nie będę na niego odpowiadał. Uważam, że przekładanie, stary, minecraftowych realiów na prawdziwe życie nie jest do końca po prostu trafny.
No widzisz, tak myślałem właśnie, mam rację.
Tak uważam, stary. Uważam, że twój przykład po prostu nie odpowiada na naszej sytuacji, no nie?
Jakby twoja logika jest absurdalna, naprawdę, przecież to jest jakiś kompletny żart.
Stary, twoja logika jest absurdalna. Zamknęliście te domy po prostu w 100% i powiem ci tak, gościu, gdzie ty się tutaj kitrasz? Zostaw wszystkie itemy, które tam są.
One należą do mnie, chłopie, przecież to są moje itemy normalnie.
Nie, właśnie, stary, miałeś okazję zabrać wszystko. Teraz wypadł stąd, bo mam ci już dosyć. Zobacz, tam jest, masz mur z kobla i wypadł. I sio!
Chcesz tego?
No sio!
Mam się zaraz wyjaśnić? Chcesz tego? Mam motykę, najlepszą w grze. Chcesz tego naprawdę?
Ty, a pokaż ją w sumie.
Nie.
No pokaż ją.
Nie, bo właśnie mój domek niszczysz.
No stary, daj, chcę zobaczyć chociaż jaką motykę masz, no. Bo jak nie, stary, to będę mógł ją sam Poczekaj.
Weź się uspokój.
Wow! Ej, naprawdę jest niezła, aczkolwiek, stary, ona mi nic nie zrobi, zobacz, no.
No.
I ona mi, stary, nic nie zrobi.
Oddaj moją motykę, oddaj ją.
A wypadł, nie chcę jej nawet. No. Sio mi no.
No widzisz, bo jest amerykańska.
Stary, ja zakładam zbrojkę, ja kontynuuję, stary, tutaj rozbiórkę.
Jest amerykańska. Nie, zostaw moje płotki! One są moimi materiałami. Przecież mi teraz sobie wbijesz do mojego domku.
Ale stary, ja nawet mogę ci oddać, tu ja tylko, stary, ogarniam po prostu to, żeby to pomieszczenie, żeby ono było funkcjonalne. Z domkiem agenta jeszcze tego nie zrobiłem, no ale pójdę tam w drugiej kolejności. Domek agenta to w ogóle...
Ja teraz też pójdę sobie do swojego domku, okej, stary, spoko, też właśnie teraz sobie do swojego domku, spoko, lecę tam.
Domek... Stary, ale ja nie opuściłem mojego domu. Ja go nie zostawiłem na pastwę losu.
Ale, no jak to nie, ale zobacz, skoro teraz cię w nim nie ma, to go opuściłeś, to zobacz, to jest właśnie twoja logika.
Nie, stary.
Skoro cię tam nie ma, to go opuściłeś.
I tak, poczekaj, czy mój domek został zabudowany, został ofoliowany, został opuszczony?
No nie macie tam, tylko puściłeś, stary, no to według twojej logiki to tak działa.
No nie, no stary, poczekaj, no ale poczekaj, poczekaj, bo teraz robisz ze mnie idiotę. Stary, gdzie w moim domu jest folia żółto-czarna? Gdzie w moim domu są zabudowane drzwi, szyby? Nie ma, stary, tego.
Ale to, że domek jest chwilowo wyłączony z ruchu, nie oznacza, że możesz go sobie wziąć.
Właśnie, dla mnie to oznacza, stary, jeżeli nie mieszkacie tutaj, jeżeli nie mieszkacie u nas, to taka działka nie będzie się marnować, taki teren. Ja, stary, będę to wykorzystał.
Ta działka należy do nas.
Stary, ja mam tutaj plany na wybudowę, stary, jakiegoś magazynu wojennego, jakiejś hodowli, jakiejś bazy wojennej.
Macioch, obecnie próbuję z tobą rozmawiać, obecnie próbuję się dogadać, ale już nie wytrzymuję, no przecież no jeszcze nie wytrzymuję.
Dobra, stary, mam cię dość, po prostu wyjdź. Stary, jak dogadać się? Sam, stary, to wy rozpoczęliście podział na miasto, tak? Sami opuściliście to.
Ale mam do tego miejsca prawo.
Stary, co macie prawo? No macie prawo opuścić to mieszkanie i teraz ja je przyjmuję po prostu.
Masz prawo do milczenia i do ciszy.
Stary, stary, to była wasza decyzja, także wypad.
Ile masz HP?
Dużo. Bardzo dużo nawet.
Okej.
Bardzo dużo nawet!
Ej, nie, stop, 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 stop!
Wypad! No, właśnie. O, widzisz? I teraz jesteś na dobrej stronie i nie przekraczaj tej granicy na...
Zemszczę się na tobie. Nie? To jest mój dom cały czas. Pamiętaj, że tu jeszcze właściwie mam non stop swoje zwierzątka i wszystko.
Nie, słuchajcie, to słuchajcie, wiecie co, dobra, wiesz co, Elviso, wygrałeś.
Dopóki jestem istotą żyjącą, mam prawo tu mieszkać.
Elviso! Wygrałeś! Zostaw mnie, wygrałeś. Idę do siebie po prostu.
Teraz nie odpuszczę. Okej, to idź.
Stary, zostaw mnie teraz, już nie chcę z tobą gadać.
Ale oddaj itemy budowlane, oddaj je.
Stary, nic ci nie oddam. Zostaw mnie i tyle.
Bloki.
Idź na swoją stronę miasta, ja idę na swoją i do widzenia. Czy on mnie śledzi?
Kangur.
Dobra, słuchajcie, zostawił mnie w końcu. Po prostu nie mogę go słuchać, słuchajcie. Napiszcie, co wy uważacie. Czy rzeczywiście moja logika jest taka bardziej poprawna, czy jego logika, bo słuchajcie, ja rozumiem, że on może być zbulwersowany, ale z drugiej strony on mówi, że mój domek, w którym jestem cały czas, który jest w ogóle niezabudowany, w którym po prostu cały czas funkcjonuje, to, że to jest taka sama sytuacja. No mordy, to jest oczywiście zupełnie inna sytuacja. Ja wam powiem tak, odpuściłem domek Elvisa, o który on jeszcze może się sprzeczać, bo rzeczywiście w połowie jest tutaj, w połowie jest tutaj, ale pójdę sobie do agenta, no i po prostu zrobimy to samo, tak? Co się odwlecze, to nie uczecze i domek Elvisa też na pewno zostanie przez nas przejęty, bo po prostu to się nie może, słuchajcie, marnować. Taki budynek, taka, słuchajcie, posiadłość, więc sobie zacznijmy od agenta. Chciałem zacząć od Elvisa, ale trudno, słuchajcie, jeżeli on ma mi robić problem, no to trudno, także widzicie, słuchajcie, ja tutaj chcę ogarniać te domy, ja chcę o nie dbać tak naprawdę, oni je zostawiają na pastwę losu i jeszcze to ja jestem ten zły według... Elviso, co ty tu robisz?
Czy ty sobie żartujesz? Czy ty sobie żartujesz?
Stary, co ty tu odwalasz?
Opuść dom agenta! Przecież on tu mieszka cały czas właściwie. To jest jego posiadłość, to jest jego działka i dopóki Agentix żyje, on to nie brał przecież, to stary.
Ziomek, co ty odwalasz? Stary.
Dopóki Agentix jest osobą żyjącą, to jest jego.
Ale to niech przyjdzie tutaj agent X i on się o to kłóci, on nie potrzebuje...
To jest własność prywatna, ja bronię jego wartości.
Właśnie, stary, ale a jakie ty masz pozwolenie na bronienie jego wartości?
Bo jestem jego przyjacielem, jego bronię.
Stary, ja też jestem jego przyjacielem.
Bo przyjaciele się wspierają.
A ja też jestem jego przyjacielem. Ja po prostu chcę zadbać o jego dom, żeby on, stary, wiesz, żeby nie miał pajęczyn, żeby, stary, kurzu nie było i tak dalej, i tak dalej.
No chyba nie. Właśnie on go zabudował, żeby tu właśnie nie było żadnego ruchu.
Stary.
No nie otwieraj okna, bo zaraz się wbije światło, on tego nie chciał.
Ale stary, o to chodzi, czy musisz zrobić przeciąg, żeby kurz się wywietrzył, no.
Ale on sobie tego nie życzy, to jest jego dom.
Ale stary, skąd ty wiesz, co on sobie życzy? Nawet go tutaj nie ma, żebyś go spytał.
Napisał do mnie.
Stary, ta napisał, stary, jak ty ściemniasz teraz na maksa, to jest przykre wręcz, ale powiem ci tak, to nawet, stary, nie jest twój dom, więc już w ogóle nie masz prawa się o niego kłócić.
To jest dom mojego przyjaciela. I właśnie sobie nawet, wiesz co, sobie z agentem ustaliłem, że wszystko co jest wspólne, znaczy co jest moje i jego jest wspólne od wczoraj.
Stary, to tak nie działa! Ale stary, to tak nie działa, ty jesteś na naszej, teraz jesteś na naszej stronie miasta.
<clears throat> Więc wiesz co? Też sobie na naszą non stop wbijasz i nie mamy z tym problemu, bo cię akceptujemy.
Stary, jak ja non-stop wbijam? Kiedy ja tam wbijam? Ja tam byłem ze 2 razy w życiu.
5 razy dzisiaj byłeś. Byłeś dzisiaj 5 razy.
Nieprawda!
I my to akceptujemy, bo się szanujemy, a ty chyba nas nie szanujesz.
Stary, ale przynajmniej nie oszukuj, przynajmniej nie kłam. Mieliśmy się szanować, stary.
Ty nas nie szanujesz. Nie szanujesz nas.
Stary, co nie szanuję? Stary, sami opuściliście to. Czy ty możesz już stąd wyjść? Dobra, stary, nie no, sorry, muszę cię załatwić, bo po prostu mam tego dość.
Nie! Sorry! Sorry, nie!
Mam tego dość już, no!
Nie!
O, i co? I co, nagle będziesz grzeczny?
Jesteś...
Nagle będziesz posłuszny? Wypad, wyjazd stąd. Dobra, słuchajcie, ja nie mam obsa, bo jakbym poszedł do siebie do domu, to bym, słuchajcie, ogarnął obsa, ale no teraz, słuchajcie, jak z kolei ja tutaj przyjdę, no nie no, Elvis, to zostaw mnie, twoja...
Głupi jesteś chyba, naprawdę. Nie odpuszczę ci.
Co mi nie Stary, powiedz mi, co ja niszczę, naprawiając dom z kobla?
Niszczysz czyjeś mienie.
Stary, czy to jest naprawiony dom? Z czym ty mnie zostawisz? Ja mam 2 serca.
A powiedz sobie, czy gdybyś postawił w swoim domu 5 bloków kobla i Agentix by tam wbił i by je zniszczył, to byłbyś zadowolony?
No stary, tak...
Bo ten kobel byłby w stylu, który potrzebujesz?
Stary, ja po prostu nie będę z tobą rozmawiał, bo ty, stary, sobie robisz swoją własną stronę miasta, to idź sobie na nią i na niej rób cokolwiek chcesz, ale po tej stronie, którą świadomie opuściłeś, zostaw w spokoju, no.
Nie szanujesz własności prywatnej. Ale to jest bez sensu. Ja się nie zrzekłem no ale...
Stary, nie, to nie jest w ogóle bez sensu. Zobacz, o co chodzi. To teraz jest tak, że wy macie swoją stronę miasta i tam nie można nic robić, a do tego macie jeszcze posiadłości u nas. A my mamy co, stary? To my mamy teraz mniej, to jest nie okej po prostu.
Możesz sobie wykupić jakieś posiadłości.
Co wy kupić?
Śmiało, wykup sobie.
A wy macie tutaj za darmo posiadłości. To ja w takim razie powinienem mieć posiadłość po waszej stronie też za darmo. I to jest, stary, logiczne. Wiesz, o co chodzi? Nie no, słuchajcie, widzicie? Elviso się przegrał procesor i po prostu zdębiał.
Tak.
On, słuchajcie, stanął dęba, bo on po prostu...
Bez problemu. Jak to za darmo.
Stary, tak samo jak wy macie po tej stronie za darmo.
Bez sensu.
Stary, to nie jest bez sensu, nie rób ze mnie idioty. No proszę cię, mieliśmy się szanować, no.
To ja tego nie skomentuję, wiesz.
Stary, ale mieliśmy...
Chcesz szanować, no ale ty jawnie wbijasz do domku agenta i go rozwalasz, stary.
Ale stary, czy ja mam ci jeszcze raz tłumaczyć? Czy ty w ogóle mnie słuchałeś, stary, przed chwilą?
On go zabudował po to, aby tu nie wbijali złodzieje.
Stary, poczekaj, czy ty mnie w ogóle przed chwilą słyszałeś? Pogadajmy o tym, wyjaśnijmy to.
Nie, nie słyszałem. Powtórz.
Nie słyszałeś naprawdę tego? To po co ja to mówiłem?
Tak, naprawdę. Miałem laga.
Ziomuś, słuchaj, chodzi o to, że w tym momencie wy zrobiliście swoją stronę miasta, na której my nie możemy nic wybudować, bo jest wasza, ale do tego wy macie posiadłości tutaj, czyli wy macie tak naprawdę więcej.
Ale prawo nie działa wstecz. Weź to uwzględnij.
No ale to, stary, no to tak, no jakby moim zdaniem po prostu wy teraz macie przewagę.
To tak działa.
Która nie jest sprawiedliwa.
No, ale to jest zgodne z prawem, przecież no zobacz, skoro jest nasza działka, nie? I my się gdzieś wyprowadzamy, to ta działka jest non stop nasza.
No.
A to nie jest tak, że ktoś ją przejmuje.
Ale stary, słuchaj, w warunkach takich pogodowych, stary, w takich pokojowych warunkach jak najbardziej na pewno by tak było. Ale w tym momencie nie może być tak, że wy po naszej stronie miasta będziecie mieli swoje bazy wojenne, bo przecież możecie te domy śmiało przerobić na takie bazy.
Ale to jest tylko domek mieszkalny, przecież no jaka baza, przecież tu masz, zobacz, tu masz tylko łóżko, okna, schody, kanapę.
Stary, ale w tym momencie, a co tutaj będzie za tydzień, tego nikt nie wie tak naprawdę. Nie może być tak, stary, że wy macie...
No stary, ale przecież my nie mamy żadnych planów, stary. No nawet, my nawet wojny nie chcemy.
Jeżeli, stary... Ziomuś, ale tu nie chodzi o to, czy będzie wojna, czy jest wojna, czy nie. Jednak, zobacz, nie chcecie wojny, a mur z obsydianem postawiliście wy, nie my. Także stary, no stary, dla obrony, to ja też robię to dla obrony i zabieram wam miejsce bazy.
Dla obrony. Przecież abra zabija mnie 2 razy dziennie.
Ziomuś, powiem ci tak, nie, koniec rozmowy, po prostu. Koniec rozmowy, nie masz szans, stary, bo po prostu twoja logika nie jest dobra. Ty to, stary, po prostu wymyślasz wszystko pod siebie, no.
To jest żałosne, Maciek, no właśnie zabierasz wszystko, co jest nasze.
Jak ja mam stąd wyjść teraz? O kurde, bele marcepele. Ej, Elviso, nie mogę stąd wyjść teraz, bo tak głupio to zrobiliście, no.
Bo jesteś lamusem, który łamie prawo.
Stary, stary, okej, chcesz się bić, czy nie? Okej, bijemy się, stary, no dobra, no to dobra, no to trudno, stary, no to, no niestety, ale cię wyjaśnię, stary, no mam lepszą zbrojkę, no chodź.
Chcę, chcę.
No chodź, i co mnie do wody wrzuciłeś? I co mnie do wody, stary, wrzuciłeś? I tak wiesz, że nie masz szans ze mną, no. No i co odwalasz, gościu? Pyk. I co, uciekasz? Uciekasz?
Nie uciekam, nie uciekam, nie.
Nie uciekasz, stary. Wiesz co, stary, to ja uciekam. Nie chcę mi się z tobą gadać. Mordy, słuchajcie, ja mam plan. Ja mam dobry bardzo plan. Pójdziemy, słuchajcie, do mnie, bo jak widzicie, Elviso nie odpuszcza. Mimo tego, że nie ma prawa do tego, słuchajcie, tak naprawdę. To nawet nie jest jego dom, kurczę. I on tego broni, słuchajcie, jakby to było jego. Po prostu moim zdaniem to, co on gada, nie ma sensu. Wiadomo, słuchajcie, że na jego miejscu też bym prawdopodobnie nie odpuścił tych domków. Ale kurczę, słuchajcie, oni sami... Przecież nikt ich nie wyrzucił, słuchajcie. Sami podjęli decyzję o opuszczeniu naszej strony miasta i stworzeniu własnej. Tak, my nie chcieliśmy się rozdzielać. Jeżeli oni to zrobili, no to słuchajcie, albo wóz, albo przewóz. A nie ma tak, że oni sobie robią fortecę na drugiej stronie miasta z jakimś murem, ale do tego będą jeszcze mieszkali u nas. Moim zdaniem to po prostu nie jest cool, słuchajcie. Oczywiście będzie trzeba to rozpatrzyć, ale słuchajcie, jak widzicie, mam obsa. Ja w takim razie, słuchajcie, wbijam domku.
Macio, zobacz to, Maciek, pomocy, pomocy!
Czego chcesz?
Chodź do mnie, chodź, zobacz tą tabliczkę.
Czego ty chcesz, no?
Pod nią zakopałem twoje flagi.
Co ty gadasz teraz, gościu?
Tak, pod nią zakopałem twoje 16, tak, tam zobaczcie, stara skrzynka. To możesz teraz to wziąć.
Ej, ziomo, już powiem ci tak. A mógłbyś stanąć kawałek stąd, bo ja ci nie ufam, stary.
No, no odkop to!
Nie, może mógłbyś stanąć kawałek tam dalej? Troszeczkę? Bo ja ci, stary, jakoś nie ufam, powiem ci szczerze.
Okej, dobra.
Muszę...
Zobacz, stary, idealnie w tym miejscu, czekaj, stary, zobacz, idealnie w tym miejscu.
Odejdź stąd!
Tutaj, gdzie stoję, dobra, kop!
Odejdź stąd, no, stary!
To jest chyba, nie wiem, 7 bloków.
Mówię odejdź, to odejdź!
Dobra, 7 bloków.
Poczekajcie, słuchajcie, bo mi coś tutaj nie gra.
Spokojnie, no wchodź tam po prostu, stary.
Stary, nie ma bata, że tam wejdę. Okej, okej.
Czemu?
Ej, słuchajcie, tutaj nic nie ma. Tu nic nie ma.
No 7 bloków pod spodem, stary, 7.
Stary, no co ty wymyślasz znowu? No stary, tu przecież nic nie ma, no. No nie! No nie!
Wow!
Stary, popsułeś mi całą plażę!
Haha, niech żyje Ameryka. To była zemsta.
Stary, popsułeś mi całą plażę!
Nie, ale co mnie bijesz, co mnie bijesz, to była twoja wina.
Stary, co ty zrobiłeś?
Dobra, widzisz, karma wraca, rozumiesz to? Karma wraca. Chciałeś tam zniszczyć domy.
Stary, za co karma wraca?
Chciałeś nas ukraść normalnie, Macioch.
Gościu, czy możesz sobie iść ode mnie? Nie mogę na ciebie patrzeć nawet. Wypad, stary, masz naprawić tą plażę.
Okej, siema. No ty nas zniszczyłeś przecież, ty sam się kopałeś.
Stary, to się nagrywa. Każdy widział, co się stało.
Ale ty się tam kopałeś, stary, przecież to nie byłem ja.
Stary, to prawda, ale to nie znaczy, że to była moja wina. To ty powiedziałeś, żebym tam kopał, bo schowałeś moje rzeczy.
No bo tam serio je zakopałem, stary, myślałem, że je odkopiesz.
Stary, jesteś po prostu...
Tylko nawet nie wiedziałem.
Ej, poczekajcie, poczekajcie, tutaj był tunel! A nie, tu dobra, tutaj słuchajcie, myślałem, że on zakopał ten tunel. Ej, Elviso, idź sobie stąd! Stary, przecież ja cię widzę!
A gdzie mam iść, co?
Gościu, ej, teraz akurat powiem ci szczerze, naprawdę już poza stary tym konfliktem, jak mogłeś zniszczyć mi tak plażę, stary?
Ale przecież to jest parę piasków, stary, przecież tam postawisz, że będzie git wszystko. No stary, no weź tam się nie przejmuj.
Stary, ale dlaczego ja? Było tak fajnie, a ty wbiłeś, stary, i zepsułeś to celowo, no.
Powiedziała osoba, która próbuje od całego odcinka popsuć mój domek i domek agenta. No chłopie, szanujmy się.
Stary, absolutnie nie próbuję tego popsuć. Zobacz, czy ja wam niszczę jakieś bloki, czy tak dalej. Ja tylko chcę to...
Przecież my to specjalnie zablokowaliśmy, specjalnie, ty to zaraz nam niszczysz.
Stary, ja chcę to tylko ogarnąć.
Niszczysz nam blokadę tych domków, stary, to jest bezczelne.
Stary, wyjazd, wyjazd stąd. O, dobra.
Nie wyjdę, bo bronię mojego przyjaciela. Nie, no bez jaj!
Pyk, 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 dobra, słuchajcie, zabudowałem go. Zabudowałem go. Teraz słuchajcie, szybko tutaj drzwi, tak? Tutaj są drzwiczki, pyczki, pyczki, okej, okej, okej.
Dzięki za będzie na mur, wiesz?
I teraz tak, stary, co ty odwalasz?
No wiesz, kopię okno na mur, nie? Żeby była dla obrony.
Jakie stare okno u góry ty kopiesz? Co ty odwalasz teraz?
No kopię obsydian, aby go postawić na swoim murze.
Dobra, dobra, poczekajcie. Tutaj też jest jakiś... Okej, tutaj jest przejście, także też, słuchajcie, postawimy obsa. I teraz, dobra, teraz Elviso się nie wbije. Teraz Elviso się tutaj nie wbije, ponieważ wszystkie, słuchajcie, wejścia zabudowałem obsydianem, tak przynajmniej mi się wydaje. Tutaj, słuchajcie, też zrobimy koblem, o, zrobimy koblem, także, o, właśnie tak naprawdę to teraz zrobimy to, co chciał właśnie, a niby Agentix i Elviso, także słuchajcie, zabudujemy to wszystko. I teraz on tego nie zdobędzie, nie ma bata, kurde, no. A jeżeli tu wbije, to przysięgam, słuchajcie, że nie mam siły, nie mam siły i po prostu zacznę go atakować. Zacznę go atakować, bo to jest, słuchajcie, już dramat, co ten gość wyprawia.
Macioch, dziękuję.
On... Gdzie ty jesteś?
No kopię obsa za free, nie? Będzie na nasz mur.
No okej.
Dzięki, daj go się zaraz więcej, co? Weź go teraz wyrzuć, co?
Okej, dobra, stary, to poczekaj, wiesz co, ja pójdę do siebie do domu i go troszkę wykopię, okej? Znaczy wykopię, no wezmę go i żebyś ty miał do kopania.
Okej. Przynieś mi tak z 15, co jeszcze, co potrzebuję.
Stary, nie, no dam ci go więcej przecież, no.
Będę wdzięczny.
Dobra, to stary, bardzo dobrze, to się bardzo cieszę.
Ale no nie niszcz tego, chłopie, zostaw to wszystko!
Gdzie tu było zejście na dół? Ej, poczekajcie, bo tutaj kiedyś było zejście na dół. Ja bym chciał je znaleźć, chyba, słuchajcie, tutaj to było.
Ono jest naszą częścią miasta, stary.
Pyk, o, tutaj, słuchajcie, było zejście na dół.
To zejście. Zejście jest nasze, Macioch, nie!
Dobra, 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 słuchajcie, i teraz idziemy, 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 słuchajcie, musimy przed nim uciekać, to jest naprawdę paranoja, napiszcie, co wy uważacie, bo ten konflikt odnośnie, jakby ten spór odnośnie tych działek na pewno będzie trzeba rozwiązać, bo tak, słuchajcie, to nie może być. Ja uważam, że ja mam rację, Elvis oczywiście uważam, że ma swoją rację, no nie jest to jakieś wielkie zaskoczenie, ale słuchajcie, patrzcie, no na przykład, jeżeli byśmy przejęli to pomieszczenie, to jest naprawdę bardzo cenne, słuchajcie, patrzcie, ile bookshelfów tu jest. No nie! No!
Chłopie, to sobie daruj.
Wypadł gościu stąd, no!
Ziomek, ty myślisz, że cię... Nie, słuchajcie, ja nie wiem, co mu powiedzieć, słuchajcie. Ej, wypadł, no!
Zostaw, to jest część domu agenta. Zobacz, już tu jest normalnie kolejka do naszej części.
Tak, stary? Tak?
Tak.
To zobacz, to jeżeli zrobię coś takiego, o, to już nie macie połączonego domku i co? I nagle już nie jest połączone, to elo. Stary, widzisz?
Wyjaśniam cię, zaraz wyjaśniam.
To tak po prostu nie działa.
Wyjaśniam cię.
Stary!
Jesteś niemiły.
Stary, przestaniesz mnie bić, czy nie?
No okej, to co?
Czemu mnie zacząłeś atakować teraz?
No bo chcesz nam wszystko ukraść, przecież to jest magazyn agenta, to jest tylko magazyn stary. On tu mieszka.
Stary, jak to otworzyć? Przecież tutaj było przejście.
Ale co otworzyć? Jakie przejście?
No stary, tu było...
No nie niszcz nam, nie niszcz nam! Co nam psujesz?
Stary, to było przejście! Nie, dobra, mam cię dosyć, stary, chodź, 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 nie, po prostu już nie wytrzymam, stary, przegiąłeś, za bardzo przegiąłeś, za bardzo przegiąłeś, stary, za bardzo przegiąłeś, no.
Co nam psujesz wszystko? Nie! Zostaw nam to! Zostaw to lamusie, głupi ty jeden ty! Głupi lamus!
BUM! Dobra, słuchajcie, to po prostu jest nie do pomyślenia, słuchajcie, cały czas za mną chodzi, cały czas mi przeszkadza, cały czas mnie atakuje, to jest dramat, po prostu, słuchajcie, już się zdenerwowałem na maksa, wyrzucę tutaj jego itemy, bo ja wiem, że ten karakan zaraz tutaj przyjdzie. Dobra, dobra, słuchajcie, naprawdę jakby sytuacja nie jest ciekawa, bo chciałem czegoś takiego uniknąć, specjalnie go, słuchajcie, nie zabijałem, specjalnie go nie atakowałem, chciałem mu przemówić do rozsądku jakimiś logicznymi argumentami, ale po prostu się nie da. On, słuchajcie, jest uparty jak wół i będzie bronił, słuchajcie, nawet jakby ten dom miał powierzchnię 1 na 1, to i tak będzie tego bronił, a słuchajcie, tak naprawdę nie ma do tego prawa. Przecież sam u siebie w domku powiedział, że ten domek jest w połowie na jego stronie, więc wyznaczyłem tą granicę, tak? Za mało. Idę na domek agenta, który jest całkowicie po naszej stronie i znowu go chcę.
Jak tak można?
Gościu!
Zabić przyjaciela!
Gościu!
I jeszcze mu ukraść jedzonko.
Gościu! Nie zabrałem ci żadnych itemów. Co jeszcze chciałeś zabrać?
Zabrałeś moje jedzonko, zaraz nie mam co jeść. Daj moje jedzonko.
Stary, to jest całe jedzonko, jakie mam w ekwipunku. Mam jeszcze dwa rotten flesze.
Teraz nie masz nic.
Stary, daj mi też jeść.
Nie mam nic już, właśnie zjadłem.
No stary, ja też nic nie mam, to wiesz co, zróbmy tak, stary, że pójdziesz o jedzonko ogarnąć, dobra? Bo by nam się przydało.
No okej, przyjacielu, zaraz pójdę po jedzonko, jakby nigdy nic się nie stało i będziemy udawać dalej przyjaciół, nie?
Ty stary, a jest tutaj jakaś szamka?
Właśnie nie. Szukam.
Jakaś szamcia by się przydała, stary, bo ja po prostu...
Znaczy, jak ja się już na ciebie wkurzyłem, to nie skomentuję, żeby mnie nie zabić, nie? To jest już serio szczyt szczytów.
Stary, ale musisz przyznać, w sensie stary, zwróć uwagę na to, że nie zrobiłem tego od razu. Ja naprawdę się powstrzymywałem, tylko w pewnym momencie ty po prostu przeginasz, stary, ty dajesz sobie
Ja tylko bronię swoich praw. Bronię swoich własnych praw.
prawa do... Stary, ty bronisz praw, które nie istnieją.
Ty nie istniejesz, lamusie.
Jaki stary lamusie? Dobra, wiesz co, powiem ci tak. Ja póki co zostawiam tę sprawę, odpuszczam, ale pamiętaj, stary, że wrócimy do tego tematu, bo po prostu to jest nie do pomyślenia, jak bardzo ty sobie przywłaszczasz coś, co sam opuściłeś.
I bardzo dobrze. Nie do pomyślenia jest to, że chcesz przejąć czyjąś własność. Przecież my tu non-stop stary żyjemy, tu mamy swoje itemy. To wszystko my własnoręcznie zbudowaliśmy.
Ej, poczekaj, poczekaj.
A ty zaraz sobie wbijasz, mówisz, ja to chcę, ja to sobie wezmę, to też sobie wezmę, to bo nie też sobie wezmę.
Stary. Stary, no nie, bo właśnie stary, ja myślę logicznie, jeżeli macie zabudowane wszystkie pomieszczenia, bo teraz na przykład ja to odkopałem, tak? To nie wyglądało tak, stary, jak wygląda teraz. Jeszcze przed chwilą to pomieszczenie było tak zakopane, że nie dało się tutaj chodzić, czyli normalnie funkcjonować.
I miało być.
A ty mówisz, że cały czas tutaj chodzicie i funkcjonujecie i żyjecie, to jest stary ściema.
Tak.
To nie jest ściema.
To jest ściema, wy tutaj w ogóle nie funkcjonujecie.
Mówię ci jak jest naprawdę. Widzowie to potwierdzą, że tutaj właśnie chodzę na lewach cały czas, stary. To jest wszystko prawda, to jest wszystko na faktach.
Stary, twój magazyn w twoim domku był tak zabudowany, że nie dało się tam w ogóle wejść. I ty mi będziesz gadał, że tam funkcjonujecie? To jest ściema, mordy.
No tak.
Ja go nie słucham, ja mu nie ufam, bo po prostu, stary, ja myślę logicznie.
Daj obsa w ogóle troszkę, co? A właśnie, ej stary, zabrałeś mi 8 obsa, oddaj go.
Stary, to był mój obsydian.
Ale ja go sobie zabrałem, oddaj go.
Okej, to ja ci dam obsa, który był mój i będzie twój, ale ty mi oddasz swój dom, który był twój, ale będzie mój.
Nie, dasz mi obsa, a ja ci dzisiaj odpuszczę.
Robimy deala?
Nie, ja ci mogę na razie odpuścić, ale oddaj mi obsa, ponieważ potrzebuję dużo na mur.
Stary. Stary, no nie, no weź, daj spokój, to jest mój obsydian, nawet go sobie, stary, nie próbuj przywłaszczać, bo po prostu, stary, zostaw mnie, nie chodź za mną.
Odkupię.
A, odkupisz?
Naprawię ci tam swoją plażę.
A ile chcesz kupić? A ile chcesz kupić?
Nie, za 8 obsa ci tam swoją plażę naprawię, jak chcesz.
Stary, stary, widzisz tą dziurę?
Ty ją zrobiłeś.
Okej, ale będziesz naprawdę unikał odpowiedzialności za to, co się tutaj stało? Stary, co to za chamska...
No sorry, ale poniekąd, zobacz, poniekąd coś tam zrobiłem.
Stary, ale co to jest? Zobacz, zobacz, jakim trzeba być chamem, żeby kazać mi tutaj kopać i teraz zwalać to na mnie, że to moja wina.
A jakim trzeba być chamem, żeby komuś ukraść aż dwa domy, stary, dwa domy, magazyny, piwnice, wszystko. Chcę tak wziąć i powiedzieć, elo, to jest moje.
Wyjdź stąd!
No to jest, stary, bezczelność, to jest serio jawna bezczelność i ja z tym pójdę do sądu, ja z tym pójdę do Abry, bo to jest serio nie fair, do Abry pójdę, do Bobo, do Agentixa, wszędzie pójdę.
Wyjdź stąd, no gościu! Stary, każdy ktokolwiek używa tego kawałka wody w głowie, który się nazywa mózg, stary, przyzna mi rację. Czyli świadomie i celowo opuściliście własne domy, a teraz nagle jak ktoś się nimi zainteresował, to o, my tutaj cały czas mieszkamy. No stary, po prostu ściemniasz i tyle.
No bo one są nasze, stary, ale zobacz, to nawet nie jest ważne, czy tam mieszkamy, ale one są nasze, zrozum to. One należą do nas i to jest na umowach nawet napisane wszystko.
Ale stary, tak? A pokazałbyś mi taką umowę? Nie wydaje mi się.
Są ukryte i ci ich nie pokażę, bo jesteś bezczelny i głupi.
Nie, stary, znowu łżesz, po prostu łżesz. Błagam cię, Elviso, odejdź już ode mnie.
Okej, siema.
Odejdź.
Miłego szklarza.
Aha. Ziomki, i teraz tak, i patrzcie, i taki ktoś... Nie, słuchajcie, mi się wydaje, że Elviso najlepiej podsumował siebie w tym odcinku sam tak naprawdę, bo patrzcie, przyszedł tutaj totalnie bez powodu tak naprawdę, słuchajcie, zniszczyłem swoją plażę i tak, ja to zrobiłem, każdy to widział, ale odpowiedzialność nie leży tutaj po mojej stronie. Z kolei na do widzenia zepsuł mi kilka szyb. Także słuchajcie, żeby tutaj dodać jakby merytorycznych argumentów, żeby dodać sobie jakiejś wiarygodności, no to rozbił mi kilka szyb, słuchajcie, no masakra. I z takim kimś, słuchajcie, ja mam od takiego kogoś logicznego, słuchajcie, rozumowania oczekiwać, no nie wiem, w każdym razie, słuchajcie, rzeczywiście, na pewno ta sprawa będzie kontynuowana. Obiecuję wam to, że nie odpuszczę tego, bo po prostu te dwie posiadłości są zbyt cenne w kontekście potencjalnej walki, żeby to odpuścić. Uważam, że Elviso i Agentix jakby świadomie pozbawili się praw do tego, sami opuszczając naszą stronę, sami tak naprawdę budując drugą stronę, więc To nie jest, słuchajcie, cool, że oni zostawiają nasze miejsce, a jak ja się zainteresowałem tym, żeby to wykorzystać, to nagle, o, to jest nasze, przypomnieliśmy sobie, słuchajcie, sami widzieliście, jak oni to zabudowali, więc to jest ściema, że oni z tego funkcjonowali, ale dobra, słuchajcie, ochłońmy trochę, bo rzeczywiście, słuchajcie, sprawa nabrała, no kurczę, nieoczekiwany obrót spraw, ale z kolei cieszę się, że udało się, słuchajcie, bez potrzebnego rozlewu krwi. No dobra, raz musiałem Elvisa wyjaśnić, ale to tylko dlatego, że po prostu był już na maksa nieznośny, ale to było, słuchajcie, takie zło konieczne, takie zło minimalne, więc mordy, ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Tak jak powiedziałem przed chwilą, na pewno, słuchajcie, zobaczycie kontynuację tej sprawy, więc koniecznie subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić rozwoju sytuacji. Oczywiście klikajcie czerwony przycisk na dole i wchodzicie do opisu, bo tam jest mój Instagram podany, Maciek Podłoga Zdunikowski, także jeżeli chcecie dołączyć do Polish Power Team i po prostu z nami budować tą markę na serwerze, no i oczywiście nas wspierać, to koniecznie subskrybujcie, koniecznie obserwujcie na Instagramie, bo słuchajcie, inaczej po prostu nie będziecie mieli kontaktu z Baltazarem, a Baltazar jest oczywiście w lepszym teamie, więc jeżeli chcecie dołączyć do lepszego, to zostawcie suba. Do następnego, yo!